Zastanawiasz się nad zakupem systemu do radiografii wewnątrzustnej? W tym filmie opowiem o systemie radiografii niemieckiej firmy DENTSPLY SIRONA model XIOS X G Supreme w wersji U S B. Także zapraszam do oglądania. Najpierw powiedzmy sobie, czego potrzebujemy, żeby wykonać wewnątrzustne badanie R T G u pacjenta. Potrzebujemy lampy rentgenowskiej oraz czegoś, co te promieniowanie nam odbierze, przetworzy i finalnie, y, pokaże nam się obraz na komputerze. Wyróżniamy dwa takie systemy, jest to system pośredni i bezpośredni. System pośredni to są płytki fosforowe. Płytka fosforowa przypomina standardową kliszę rentgenowską, którą musimy umiejscowić w ustach pacjenta. Po wykonaniu ekspozycji wyjąć, zeskanować w skanerze płytek fosforowych i dopiero później mamy uzyskane badania na komputerze. Jeśli chodzi o system bezpośredni, czyli czujnik do radiowizjografii, po wykonaniu badania, po wykonaniu ekspozycji, promieniowania, zdjęcie czy badanie trafia nam od razu na ekran komputera. Nie musimy wykonywać żadnych dodatkowych czynności. Wiemy już, co potrzebujemy, żeby takie badanie wykonać. Teraz przejdźmy do tematu filmu, czyli radiografii XIOS X G Supreme wersji U S B. Zestaw yy, radiowizjografii XIOS składa się z czujnika, z przewodem, modułu oraz kabla U S B. Modułowość jest to bardzo fajny aspekt, który, z, który wzięła pod uwagę firma DENTSPLY SIRONA, tworząc tą radiowizjografię, ponieważ jeśli mamy usterkę któregoś z elementów, możemy wymienić tylko ten jeden element, nie musimy wymieniać całej radiowizjografii. Dodatkowo, bardzo ważna rzecz, jeśli chodzi o tą modułowość, to jest to, że mamy wymienny przewód czujnika, czyli jeżeli, y, stanie nam się coś z kablem, czy też przewodem, który łączy nam czujnik z modułem, możemy ten przewód odkręcić od czujnika i wymienić sam przewód bez konieczności wymiany sensora, co znacząco obniża nam koszt późniejszego serwisu i eksploatacji. Co więcej, firma DENTSPLY SIRONA przewidziała, że przewód powinien, mm, być w stanie wymienić sam użytkownik, yy, czyli lekarz, bez konieczności wzywania serwisu, co dodatkowo znacząco bardzo obniża, yy, koszt eksploatacji i moim zdaniem to jest bardzo fajny ukłon w kierunku użytkownika, yy, który zastosowała firma DENTSPLY SIRONA. Dodatkowo czujnik jest na pięcioletniej gwarancji producenta. Oznacza to, że w przeciągu pięciu lat od momentu zakupu czujnika, jeśli wystąpią jakieś wady, usterki, coś się będzie z tym działo, yy, czujnik będzie wymieniony po prostu na nowy. Jeśli chodzi o jakość badań, jaką uzyskujemy za pomocą tego czujnika, to jest ona bardzo wysoka, ponieważ czujnik oferuje nam trzydzieści trzy par linii rozdzielczości, yy, rzeczywistej oraz dwadzieścia siedem teoretycznej. Oznacza to, że to jest, yy, czujnik, który posiada najwyższą rozdzielczość, yy, na rynku spośród wszystkich dostępnych czujników, więc tu możemy mieć pewność, że jakość i szczegółowość, y, wykonanych badań będzie bardzo wysoka. Dodatkowo oprogramowanie posiada filtr, dy-, który nazywa się Dynamic Sharpen Slider, czyli dynamiczny regulator ostrości, który umożliwia nam po wykonaniu zdjęcia lub przed jego wykonaniem wybranie filtru, który będzie nam kierunkował jakość tego badania w konkretnym kierunku, w którym będziemy chcieli go diagnozować. Możemy zrobić to na trybie normalnym, trybie próchnicy, trybie endo lub trybie paro.
I to jest bardzo fajna funkcja, bo tryb endo naprawdę robi wrażenie. Dodatkowo po wyborze tego filtra możemy jeszcze zwiększać intensywność, czyli może być mniej lub bardziej intensywna. Działa na wielostanowiskowym oprogramowaniu Sidexis cztery. Wielostanowiskowym, czyli możemy instalować go na tylu komputerach, ile chcemy, nie tylko na jednym. Po, dodatkowo na każdym, na każdym komputerze wtedy mamy dostęp do wykonanych badań. Komputery jeden nie muszą być w sieci. Czujnik możemy do, przepinać między komputerami, ponieważ jest to jakby technologia plug and play, czyli podłączamy i działa. Nie musimy żadnych dodatkowych konfiguracji ym, robić. Oprogramowanie jest w języku polskim, jest bardzo intuicyjne, daje nam możliwość katalogowania pacjentów, wykonywania badań. Możemy tam o, robić obróbkę tych badań, później wykonywać pomiary, dostosowywać jeszcze filtry, no i finalnie eksportować te badania dla pacjentów, czy też dla innych lekarzy na zewnątrz, na płytki, na e-maila, na pendrive'a, gdziekolwiek chcemy, do, gdziekolwiek to, jakkolwiek to skonfigurujemy. Podsumowując, czujnik jest y, bardzo dobrze wykonany, bardzo wysokiej jakości, wysoka rozdzielczość, bo aż dwadzieścia siedem par linii na milimetr, wymienny przewód i pięcioletnia gwarancja. Moim zdaniem te argumenty ciężko przebić. Y, jeśli zainteresowała Cię ta radiowizjografia i masz jakieś dodatkowe pytania, potrzebujesz więcej informacji lub też chciałbyś zobaczyć go na żywo, yy, czy umówić prezentację w gabinecie, to w opisie tego filmu są dane kontaktowe do mnie. Zachęcam do kontaktu, ja jestem do dyspozycji i pozdrawiam.